Jest mi niezmiernie miło przywitać wszystkich dzisiaj w Łęgutach w takim szczególnym dniu, dniu, w którym jest otwierana nowa, piękna świetlica w tej zacnej miejscowości. Cieszę się, że tak licznie przybyli i mieszkańcy Łęgut, i, i liczni, bardzo zacni goście.
Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych gości, szczególnie księdza Bogumiła Bykowskiego, proboszcza z parafii Biesal. Witam również pastora Wojciecha Płoszka, Płoszek z parafii ewangelickiej z Ostródy, gospodarza tego pięknego kościoła i tego wymagającego dużego, dużej pracy cmentarza. Witam wszystkich radnych z przewodniczącym Markiem Nowogrodzkim, pracowników urzędu, którzy przybyli, sołtysów i prezesów stowarzyszeń, panią Lewicką z Stowarzyszenia Przyjaciół Biesala. A bardzo serdecznie witam wszystkich mieszkańców Łęgut, a szczególnie młodzież i dzieci, którzy będą z tego obiektu korzystali. Ta świetlica jest takim ostatnim już zamknięciem tego wspaniałego terenu rekreacyjnego, które w ciągu ostatnich pięciu lat udało nam się krok po kroku zrealizować, wykorzystując maksymalnie jak się dało środki unijne. I dzisiaj otwieramy tę świetlicę. Podziękować w takich krótkich słowach chciałem tym, którzy zaangażowali się w budowę tego, tego obiektu.
Chcę przy okazji wspomnieć, że wójt wspominał w urzędzie gminy, że różne miał nadzory budowlane, ale takiego nadzoru jak nadzór społeczny w Łęgutach to jeszcze nie, nie przeżywał. Poprosimy pana wójta, pana przewodniczącego Rady Gminy, panią Eugenię Ratowską i panią Marię Wysomierską, panią sołtys.
Będę się starał.
Bardzo proszę pani sołtys, a wy razem. Pani sołtys i pani radna. Bardzo proszę, tu z asystentem, uwaga i, i wskazane są za chwilę, uwaga, uwaga! Tak jest, gorące oklaski! Aplauz. Tutaj kluczowa była rola asystenta, bo bez asystenta nic by się nie udało.
Ten obiekt spraw, by zawsze panowała tu w tym miejscu wśród przybywających zgoda, wyrozumiałość, życzliwość, miłość, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Zebraliśmy się tu, aby poświęcić Bożej opiece i Jego błogosławieństwu tę oto nowo wybudowaną świetlicę wiejską. Prosimy Cię, pobłogosław pracę, która będzie tu wykonywana. Obdarz mądrością wszystkich, którzy będą dźwigać odpowiedzialność za innych i spraw, aby mieli wiele zrozumienia dla tych, którym mają służyć. Udziel im swojego ducha, aby postępowali sprawiedliwie i byli pomocą dla innych. Panie, chroń nas i pozwól nam żyć w poczuciu bezpieczeństwa i pokoju. Prosimy Cię o to przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Głupich telefonicznych wróżek za siedmiu mórz. Spytaj siebie, czego pragniesz, dlaczego kłamiesz, że miałaś wszystko, gdy udając, że śpisz. W głowie tropisz bajki z gwiazd, kiedy nie chcesz już śnić. Cudzych marzeń, bo za do mnie przyjdź i od progu bezwstydnie powiedz mi, czego chcesz. Słuchaj, jak dwa serca biją.
W tysiąc czterysta trzydziestym ósmym roku wieś Langengut wraz z położonym na jej skraju młynem była przedmiotem nadania przez zakon. W tym czasie istniał we wsi kościół. W tysiąc pięćset czterdziestym roku były tu młyn, tartak i karczma.
Co słychać, panie tygrysie?
A nic, nudzi mi się.
Czy chciałby pan wyjść za tych krat?
Pewnie, przynajmniej bym pana zjadł.
Papuszka. Papuszko, papuszko, powiedz mi coś na uszko.
Nic nie powiem, boś ty plotkarz, powiedz każdemu, kogo spotkasz.
Lis.
Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek, a ja jestem rudy lis, ruszaj stąd, bo będę gryzł.
Żółw. Żółw chciał pojechać koleją, lecz koleje nie tanieją. Żółwiowi szkoda pieniędzy.
Pójdę pieszo, będzie prędzej.
Kangur. Jakie pan ma stopy duże, panie kangurze?
Wiadomo, dlatego, że kangury w skarpetach robią dziury.
Żubr. Pozwólcie przedstawić sobie pan żubr we własnej osobie. No pokaż się, żubrze, zróbże minę uprzejmą, żubrze. Dzik.
Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko smyka.
Krokodyl. Skąd ty jesteś, krokodylu?
Ja znad Nilu. Wypuść mnie na kilka chwil, to zawiozę cię nad Nil.
Słoń. Ten słoń nazywa się Bombi. Ma trąbę, lecz na niej nie trąbi. Dlaczego? Nie bądźcie ciekawi, to jego prywatne sprawy.
Moja starsza siostra Wronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na boku i powtarza kuku, kuku.
Pomyśl tylko, co ty pleciesz, to zwyczajne kłamstwa przecież.
Gdybym była całkiem mała, to bym siadła do sandała i pływała po kałuży i nie bałabym się burzy. Gdybym wcale nie urosła, miałabym zapałę wiosła i robiłabym co chciała. Gdybym była całkiem mała. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę i niedługo przerosnę, mamę, tatę i sosnę. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę, niedługo przerosnę, mamę, tatę i sosnę. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę i niedługo przerosnę, mamę, tatę i sosnę.
A generalnie chciałabym podziękować. W pierwszej kolejności chciałabym podziękować dla pana wójta i dla Rady Gminy za, za to, że po prostu dostaliśmy, dostaliśmy w prezencie tą świetlicę. Więc panie wójcie, bardzo proszę o W podziękowaniu za tą oto świetlicę ufundowali, ufundowali ten topór słodycz, ten tort.